Dzwonisz w sprawie zakupu używanego auta i pierwsze, co robisz, to pytasz o najniższą cenę od razu przez telefon? To najgłupszy błąd, jaki możesz zrobić, jeśli chcesz kupić używany samochód. Strzelasz sobie w stopę. Sprzedawca już wie, że ci zależy, ale nie masz pojęcia o tym, co robisz. Nie potraktuje cię poważnie. Zero szans na dobrą cenę końcową. Zamiast tego dopytaj najpierw o konkretne szczegóły. Czy są dwa komplety kół? Czy był malowany? Kiedy był ostatni serwis? Ilu było właścicieli? Dwa kluczyki? Czy przeszedł przegląd techniczny? Czy po zakupie będą potrzebne jakieś naprawy? Widzisz siebie w tym samochodzie teraz, po tych informacjach? Wiesz, że go chcesz i za ile? Nadal nie pytaj o cenę. Wytrzymaj ciśnienie. Nie uzgadniaj końcowej ceny w pierwszej rozmowie przez telefon. Świerzbi cię język, żeby zapytać? To zapytaj, ale o to, czy da się negocjować, jeśli coś wyjdzie na jaw. Jak zobaczysz auto na żywo? Może o coś zapomniałeś zapytać, a może sprzedawca zapomniał wspomnieć, że klimatyzacja nie działa, a opony są łyse. To stawia cię w pozycji kupującego, który ma olej w głowie i wie, o czym mówi. Najlepiej jednak skontaktuj się z CarTiger.eu. Damy ci wsparcie w zakupie i powiemy, czy warto i za ile kupić dane auto. Wynegocjujemy cenę za ciebie, jeśli nas o to poprosisz. Czekamy na ciebie.